Witajcie! Dziś znajdujemy się w powiecie rzeszowskim w jednostce Ochotniczej Straży Pożarnej w Łące. Jednostka, w której miałem przyjemność zawitać już kilka razy, lecz tym razem troszkę szerzej, troszkę bardziej pokażemy Wam ten sprzęt na samochodach i nieco go bliżej omówimy. Będzie okazja przyjrzeć się manowi G C B A, który jest w zabudowie Wawrzaszka. Nie ma wiele takich manów u nas w okolicy, na Podkarpaciu przynajmniej z tego co ja kojarzę, więc myślę, że materiał będzie ciekawy. Zapraszam.
Ze mną jest Sebastian. Cześć Sebastianie, witaj.
No.
Seba, zapytam Cię na początek o Waszą jednostkę. Od kiedy działacie? Ile mieliście wyjazdów w poprzednim roku? Do czego najczęściej wyjeżdżacie? Jak jesteście dysponowani?
A więc tak, jednostka została założona w tysiąc dziewięćset dwudziestym trzecim roku. Od dwa tysiące pierwszego jesteśmy wpisani do krajowego, krajowego systemu ratowniczo-gaśniczego. Średnio rocznie mamy około trzydziestu do czterdziestu wyjazdów. Jeździmy najczęściej do wypadków na terenie gminy, na terenie autostrady, która jest bardzo blisko, oraz do miejscowych do pożarów na wiosce i w okolicach.
Mhm. Okej, jeszcze Was zapytam o was, wasz poprzedni samochód Tatrę G C B A, którą mieliście tutaj, jak jeszcze widzowie, którzy oglądają, pamiętają z poprzednich filmów. Ona trafiła gdzie? Przypomnij mi jeszcze, jak możesz?
Ona trafiła do prywatnej osoby w, w okolicach Zakopanego.
Okej, okolice Zakopanego.
Teraz nie wiem, gdzie ona jest.
Dobra, no to Sebastian, jak możesz, przejdźmy sobie do samochodów, pokażemy sprzęt, opowiesz mi pokrótce, co się na tych waszych samochodach znajduje.
Nie ma problemu.
Przed nami samochód pierwszy, samochód lekki, Gazela. Jakbyś mi mógł, Sebastian, powiedzieć, co na tym samochodzie znajdziemy, do czego najczęściej tym samochodem wyjeżdżacie?
Dobrze, czyli tak, tak jak powiedziałeś, jest to samochód lekki. W naszej jednostce jest to samochód obecnie trzeciowyjazdowy. Jest to samochód z napędem cztery na cztery, a więc używamy go przede wszystkim przy pożarach traw, małych pożarach traw, gdzie duże samochody nie są w stanie wjechać. On ma na sobie dwieście litrów wody, środka pianotwórczego na sobie nie ma, więc jest dosyć lekki, jedzie wszędzie.
Okej.
No i z podstawowych rzeczy mamy tak. Pompę szlamową, agregat, wiadomo, torba P S P jeden, yy, nosze, nie nosze, tylko przepraszam, deska, zwiadło szybkiego natarcia oraz agregat wysokociśnieniowy szybkiego natarcia.
Mhm. Okej, w środku na pace coś jeszcze znajdziemy?
Yy, oprócz takiego podstaw-, podstawowy sprzęt burzący, jakieś podstawowe węże, sprzęt oświetleniowy, drabinę trzyprzęsłową na górze, tłumicę, podstawowy sprzęt do działania przy trawach.
Dobra, super. Przejdźmy zatem do waszego samochodu drugiego, czyli Mana. Przed nami samochód drugi, samochód MAN y, G C B A, tak Sebastian?
Tak, dokładnie tak.
Jakbyś mi powiedział, od kiedy macie ten samochód, yy, do czego wam najczęściej służy?
To tak, samochód przyjechał do nas w, końc-, w końcówce dwudziestego pierwszego roku. Jest to samochód, tak jak powiedziałeś, ciężki. Ma na sobie cztery tysiące litrów wody, czterysta litrów środka pianotwórczego. Jest to drugi wyjazd, ale jest to jednocześnie pierwszy wyjazd do pożarów. Do pożarów większych, do pożarów też traw.
Mhm.
Yy, wiadomo, nowy samochód. Mogę poka-, możemy pokazać, to jest w szczytkach.
No do sprzętu zaraz przejdziemy, tak cię jeszcze zapytam, bo widzę, że tutaj samochód ma defibrylator A E D w swoim, yy, no w swoim pojeździe w sobie, zgadza się?
Tak? Tak. Dokładnie tak. Oba samochód, samochód pierwszy, jak i drugi, oba mają na swoim wyposażeniu defibrylatory A E D.
Mhm. Okej, już był kiedyś użyty na tym pojeździe?
Yy, był użyty na pierwszym wyjeździe na Stabanie.
Okej, dobra.
Zatem jesteśmy przy stronie prawej zabudowy. Pierwsza skrytka za dowódcą. Jak już mi Sebastian powiedział, co znajdziemy tutaj.
Okej, to tak. Od dołu mamy pompę szlamową. Następnie jest agregat prądotwórczy, jest kolejna P, torba P S P R jeden. Są wszystkie akcesoria do deski, do desek, do deski.
Mhm.
Są dwie deski, jest jedna pediatryczna, druga dla osób dorosłych. Szyny Kramera z tyłu, hydrożele, a na samej górze mamy jeszcze najaśnicę.
Okej, tak jeszcze napomnę tutaj, zanim przejdziemy dalej, że jest to właśnie zabudowa Wawrzaszka. Tych manów niewiele było w, właśnie w zabudowie Wawrzaszka, także ciekawie on wygląda, na pewno się nieco różni od innych, od innych zabudów, po prostu innych producentów, także myślę, że fajnie tutaj będzie wszystko pokazać, jak to wygląda. Przejdźmy zatem dalej.
Ok, następny jest wentylator oddymiający, Cobra. Kolejny opryskiwacz spalinowy, używany najczęściej przy pożarach traw. Kącik czystości, wiadomo, po pożarze każdy jest brudny, każdy chce się umyć jak najszybciej.
Mhm.
Przedłużacz, najczęściej używany do najaśnicy oraz do pompy elektrycznej. Lanca kominowa, zestaw kominiarski, wiadomo, jest zima, popularne są pożary S A C, więc tego używamy najczęściej.
Dokładnie. Dobra, dalej.
Kolejne jest, są węże W pięćdziesiąt dwa, sorbent, prąd, również prądownice typu turbo, yy, kurtyna wodna, mostek przejazdowy. Mamy też prądownicę od razu złączoną z nakładką do piany ciężkiej.
Mhm.
Przygotowane dwa pakiety węża W siedemdziesiąt pięć z rozdzielaczem. Jest to rozdzielacz mniejszy, wygodniejszy.
Mhm.
Zwiadło szybkiego natarcia
Ilu metrowe?
yy, czterdziestometrowe.
czterdzieści, okej.
czterdziestometrowe. Dwie yy, gaśnice, to sześciogilowe i na samej górze nakładka do piany ciężkiej do szybkiego natarcia.
Dobra, przejdźmy zatem na tył.
Z tyłu widzimy w zasadzie serce samochodu pożarniczego.
Mhm.
Jest to pompa Ruberga. No jedna z najlepszych pomp. Wydajność pompy to jest dwa tysiące osiemset litrów na minutę. Na górze widzimy pompę pływającą typu Niagara.
Mhm.
No i to jest w zasadzie tyle.
Okej. I została nam strona lewa.
Tak. Rozdzielacz węże W siedemdziesiąt pięć. Stojak hydrantowy, prądownica do piany ciężkiej. Tutaj w dwóch pudłach czarnych widzimy, są to ciężkie zestawy, ciężkie ubrania żaroodporne, mało, rzadko spotykane.
Mhm. Dobra, skrytka kolejna.
Następne mamy dwie pilarki, mamy liny gospodarcze, skrzynki, wiadomo, samochód pożarniczy, więc musi mieć jakieś narzędzia.
Mhm.
Podstawowy sprzęt wysokościowy, ubrania na owady, kamizelki do ratownictwa wodnego. Mamy tutaj też cztery pary woderów.
Woda. Mhm. I skrytka ostatnia.
Tak, mamy tutaj przygotowany, jest to sam samochód używany też przy działaniach powodziowych, a więc mamy tutaj więcej płaszczy przeciwdeszczowych, więcej worków na piasek.
Mhm.
Jest tu też pompa elektryczna Rosenbauera.
Tak.
Wiadomo, flary, linki, zestawy kolejne narzędzi, pachołki, jeden kaseton wężowy, wiadomo, samochód gaśniczy.
Mhm. Mhm.
Tu są bańki, w których nosimy wodę używaną do opryskiwacza. Wiadomo, łatwiej jest przenieść jedną bańkę niż wracać się z całym opryskiwaczem.
Okej. Dokładnie.
Tak, podstawowy sprzęt bieżący, młoty, siekiery. Z drugiej strony kolejne młoty, siekiery, nożyce, łomy.
Mhm. Dobra, zapytam Cię jeszcze o kabinę. Ilu ratowników standardowo może przewieźć ten samochód?
Sześciu, sześciu, sześciu.
Sześciu samochod-, sześciu ratowników, dobra.
Tak, sześciu ratowników, pięciu plus kierowca.
Dobra, zaraz pokażemy sobie jeszcze tą kabinę i za moment przejdziemy do samochodu kolejnego. I samochód trzeci, ostatni, jest to Starman, samochód średni. Pierwsze, co mi się rzuciło w oczy, tak Sebastian mi jeszcze powie, zmieniliście u góry belkę zamiast kogutów, które były poprzednio, prawda?
Tak, została zmieniona praktycznie równo rok temu.
Mhm.
No koguty mało, że tak powiem, światło dawały w dzień, w nocy, w nocy dawały, ale wiadomo, w dzień było troszkę gorzej.
Mhm.
Nadarzyła się okazja, wymieniliśmy swoimi siłami.
Super. Belka technologii LEDowej, także super widoczna i za dnia. Elektra, dobra firma, super. Dobra, jeśli chodzi o, to, o ten samochód, od kiedy go macie, jeśli mi powiesz?
To tak, on jest u nas od dwa tysiące ósmego roku, przyszedł też jako fabrycznie nowy.
Mhm. Okej.
G B A R T. Jest to samochód pieszo-wyjazdowy do wypadków.
Mhm.
Ma na swoim wyposażeniu, wyposażeniu wszystki, każdy sprzęt ratownictwa technicznego, który jest wymagany.
Mhm.
Ma na sobie sprzęt ratownictwa wysokościowego, no ale też podstawową armaturę wolnopionową, tak jak węże płakownicy.
W porządku. I tak samo jeśli chodzi o kabinę, tak samo sześciu ratowników może przewieźć.
Dokładnie tak.
Dobra, przejdźmy zatem do zabudowy. I zaczniemy ponownie od skrytki pierwszej ze strony prawej za dowódcą. Proszę Cię, Sebastian, o parę informacji na temat sprzętu, który się tu znajduje.
Okej, dobra. Widzimy tutaj aparaty ochrony układu oddechowego. Kiedyś one były montowane w zabudowie kabiny, w zabudowie, w zabudowie, nie w kabinie, tak jak tutaj.
Mhm.
Cztery sztuki, dodatkowo mamy tutaj zapasowych, zapasowe butle do nich.
Mhm.
Wyżej widzimy jakieś plandeki, wózek na sorbent, diaksa elektrycznego, akumulatorowego, wkrętarki, tutaj różne pasy transportowe, wszystko potrzebne do ratownictwa technicznego. Cały zestaw od Lukasa hydrauliczny. Tutaj widzimy z tyłu jeszcze piłę do szyb.
Mhm. Tak jest.
Dobra. I tu u dołu jeszcze, jeszcze mamy agregacik.
I tak, agregat do zestawu hydraulicznego.
Dobra, idąc dalej.
Węże. To a więc tak, węże W siedemdziesiąt pięć, W pięćdziesiąt dwa, podstawowy sprzęt burzący, prądownice. U góry widzimy przecinarkę, pilarkę, przepraszam, teleskopową.
Mhm.
Bardzo ułatwia pracę, nie trzeba wychodzić niekiedy na drabinę. Jest lekka, przyjemna.
Dokładnie.
Zasysacz do yy, piany.
Dobra.
Podstawowa armatura wodno-pianowa.
Tak jest. No to przejdźmy dalej.
Tak. W ostatniej skrytce widzimy zwijadło szybkiego natarcia, kolejny kaseton wężowy, pompę pływającą Niagara oraz przygotowaną linię W siedemdziesiąt pięć z rozdzielaczem podpiętym, żeby szybciej działać.
W porządku.
I na górze jeszcze widzimy wytwór, wytwornicę do piany, piany lekkiej.
W porządku. A tak. Dobra, przejdźmy na tył do autopompy.
A więc tak, autopompa o wydajności dwa tysiące czterysta litrów na minutę. Stary typ, mało elektroniki, czyli się nie psuje.
Okej, <laughs> najważniejsze.
Tak, na górze kolejna część ratownictwa technicznego. Kliny, podkłady. Tutaj widzimy, jest, jest jeszcze taran hydrauliczny w skrzynce schowany.
Mhm.
Chuligany.
Dobra, i tylko strona lewa.
Więc tak, zestaw drewna też do ratownictwa technicznego. Są dwie liny do ratownictwa wysokościowego. Yy, używany w torbie mamy do różnych, różnego rodzaju owadów prądów skrzydłowych.
Okej.
Pilarka, mała pompa. To, to auto nie jeździ jako pierwsze do pompowania, więc ta pompa nie musi być aż taka duża.
Mhm. Dobra, dalej.
W kolejnej skrytce kolejna część węży, tutaj już dominują węże W siedemdziesiąt pięć. Linki gospodarcze, zestawy ratownictwa wysokościowego są poukładane tak, aby w każdej skrzynce był sprzęt dla jednego ratownika. Jeden ratownik bierze swoją skrzynkę i idzie.
Okej, super też rozwiązanie. I skrytka ostatnia.
Tak, w ostatniej skrzynce mamy pachołki, kolejna część jest kolejny sorbent, jakieś oznakowanie wypadków.
Mhm.
No i cały sprzęt medyczny, czyli torba P S P R jeden. Z tyłu jest jeszcze nasza taka wewnętrzna, jednostkowa torba urazowa.
Okej.
Typowa. Dwie deski, nosze płachtowe, koce, hydrożele.
Dobra.
I na dole jeszcze widzimy agregat prądotwórczy do zasilania maszyn.
W porządku.
Materiał się w tym momencie kończy. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że film, jak i jednostka się Wam spodobała. Chłopakom dziękuję za przyjęcie, za odwiedziny, za poświęcony nam czas. Was zapraszam do kolejnych materiałów. Miłego dzionka. Cześć.